Ten robot, którego widzicie za mną, to Techman TM12S. Cobot, czyli robot współpracujący. Marka Techman pochodzi z Tajwanu i wyróżnia się tym, że ich roboty mają wbudowane systemy wizyjne, czyli kamerę i rozpoznawanie obrazu bezpośrednio w głowicy. Seria TM AI Cobot S to zaawansowane roboty współpracujące, które łączą sztuczną inteligencję, zwiększony udźwig i dynamiczne możliwości, aby sprostać najbardziej wymagającym zadaniom produkcyjnym. TM12S to średniej wielkości model. Model ten może podnieść do 12 kg i ma zasięg 1,3 metra. Takie roboty często pracują obok ludzi przy montażu, kontroli jakości, pakowaniu czy paletyzacji. I co ważne, da się je programować bardzo intuicyjnie, bez potrzeby pisania kodu. W kolejnych naszych filmach pokażę, co ten konkretny model potrafi i jak łatwo można go wdrożyć w prawdziwym zakładzie.